Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Przy porannym spacerku przyszedłem tutaj zobaczyć buraki. Mamy tutaj dosyć mocną presję chwościka. Jeszcze były naloty jakichś mszyc. Liście są podziurawione. Tak wygląda plantacja. Stan z dziesiątego września. Jest ten chwościk, ale już mam za trzy tygodnie. Będą mniej więcej kopane. Może maksymalnie cztery. Dlatego już tutaj nic z nimi nie będę wjeżdżał, nie będę robił. Zobaczmy sobie, jak buraki wyglądają. Zobaczcie sobie. Ciekawe, jak tutaj z tymi myszami. Gdzieś delikatnie tych parę chwastów, ale zobaczcie, jak burak sam sobie jest. Akurat przerwa. Zobaczcie, jaki on jest wielki. Naprawdę. Tak jakby chyba do garści go wziął, to go nie obejmie dwoma rękami. No i te, co były prawidłowo, te, co się zabrały, są duże. No ja tu liczę. Naprawdę, o, zobaczcie, jakie to są burole. O, tu również przykład samego buraka. No naprawdę. To wyglądają na sześćdziesiąt ton, to takie minimum. Spadło jeszcze te pięćdziesiąt parę litrów. No to one jeszcze tutaj powinny przybrać. Gdzieś mam takie o dziadostwo. Rumianek się gdzieś trafił. O, i lebioda z mojego słynnego wapna. O, tam jeszcze chwastoburak sobie w najlepsze sobie stoi. Mimo że były wyrywane, gdzieś były przegapione. Ale to już moja kariera buraczana jest na wyjściu. Zobaczmy gdzieś następnego. A, no naprawdę. To chyba będą rekordowe październikowe zbiory w tym roku. Na uwrociu była inna odmiana, to jest bardzo widoczne. To normalnie jest jakby odcięcie. Zobaczcie, tu się kończy uwrocie. Tu są buraki bardziej zielone. Tu są już bardziej zjedzone. No to czyli odmiana ma też wielki wpływ. Przekręcę się w tą stronę. Tam A daleko w tle kukurydza Power Pack. Zobaczcie, jak ona jest wielka. Z daleka ją ładnie widać. No tak wygląda plantacja. Jest czysta w miarę, można by tak powiedzieć. Gdzieś kilka tych lebiod sterczy. Tak to wygląda. No i te pośpiechy gdzieś jeszcze, ale to już pójdę chyba tylko po tego. To dzięki, do usłyszenia, cześć, pozdrawiam. Będzie na pewno film z kopania. Będzie gdzieś pokazane, ile wyszło tych ton, ale ja mówię, powinno być ich dosyć sporo. Tak myślę. To dzięki, do usłyszenia, cześć, pozdrawiam.